W niedalekiej przeszłości karta Optimus Ruuda Gullita kosztowała nawet w swym najlepszym okresie powyżej 10 milionów monet. Już rok temu cena Holendra spadała stopniowo całym rokiem, aż ostatecznie osiągnęła pułap raptem około 2 milionów, bo dodatkowo Gullit dostępny był w ramach równie taniego SBC, a teraz dzięki rozmaitym wydarzeniom w FIFA 23, które omówiliśmy niedawno, Ruud w swej wersji Icon Toty stopniowo drożał z 6 milionów monet do momentu, w którym zniknął z rynku, bowiem wartość Holendra przekroczyła nadane mu przez EA 15-milionowe widełki. A więc, jak jest każdy widzi, jednak my dzisiaj w ramach obowiązku przyjrzymy się tej jednej z najbardziej charakterystycznych legend w historii Ultimate Team, która po raz pierwszy doczekała się wersji Toty. I zasadniczo na samym starcie przyznać trzeba, że z jednej strony ta karta nie została jakoś nadmiernie podrasowana, bo na przykład jak wiemy Robert Pires otrzymał 5 gwiazdek sztuczek oraz niebywałe do tej pory zwinność i równowagę, a z kolei taki David Beckham w końcu jest zawodnikiem mającym pojęcie o konkretnym bieganiu, a bohater niniejszego odcinka dostał przede wszystkim upgrade poszczególnych umiejętności o 2 punkty i na tym polega w teorii cała wyjątkowość tej karty, z tym, że istotna w porównaniu do przeszłości jest bez wątpienia sylwetka, jaką dostał Holender, bo często w poprzednich odsłonach Ruud Gullit na swej wersji Optimus pochwalić mógł się posturą z karty ocenionej na 86, na której to był nieco chudszy i miał krótsze włosy. A w przypadku tej konkretnej wersji Toty, Holender nareszcie ma swą grubą, unikalną sylwetkę z wersji Prime, no i to bez wątpienia uznać trzeba za plus. Natomiast zanim przejdziemy do realnego omawiania umiejętności naszej gwiazdy, wśród których, jak to zwykle bywa, trudno się do czegoś przyczepić, za minus uznać trzeba jej cenę, która cofa nas do czasów rodem z FIFA 15, w której z racji na rynek wyniszczony przez końselerów przez jakieś ponad 2 godziny musiałem snajpić za 15 milionów monet kartę Toty Ronaldo, której ewentualne sprzedanie wiązało się zawsze ze stratą 750 tysięcy monet na samym podatku EA, co tyczy się także gwiazdy niniejszego odcinka. No a po drugie, fakt, że EA nie potrafi znaleźć równowagi dla najlepszych kart, no staje się powoli niesmaczny. W takiej FIFA 20 Gullit z racji na swą horrendalną cenę był kartą niedostępną praktycznie dla nikogo. Rok temu trafiał się w paczkach tak często i był tak tani, że pod koniec gry oglądaliśmy go w co drugim składzie, co po prostu nudziło, a teraz najlepsza wersja Holendra zdaje się być ponownie wręcz jego najrzadszą kartą w historii, z którą prawdopodobnie większość graczy będzie mieć przede wszystkim styczność na YouTube. Nie jest to ani ciekawe urozmaicenie gry, ani też zabawne, a po prostu denerwujące. Natomiast przechodząc już do omawiania umiejętności naszego okrutnika, jak zwykle w przypadku takich rzeźników wezmę się na start za minusy, a konkretnie za jeden minus, który zauważyłem. I może nie jest to jakaś poważna wada, a lekkie niedociągnięcie tak drogiej karty, no ale miałem problem z wyczuciem strzałów z dystansu Holendra.
Jeśli chodzi o te siłowe uderzenia z pokaźnej odległości, nie strzeliłem dosłownie nic, strzał z L2 wleciał ledwo jeden, a z kolei wszelkie finezje z dystansu siadały sporadycznie i to głównie w sytuacjach, gdy miałem sporo pozostawionego luźnego miejsca. W FIFA 22 Gullit w swej wersji Icon Moments dosłownie masakrował przeciwników finezjami z rozmaitych pozycji, często będąc pod presją rywali. W FIFA 23 tym rodzajem uderzenia oponentów niszczy wielu piłkarzy, jak chociażby Henry czy Kewell, no a niestety u byłej gwiazdy Milanu przy tych strzałach z dystansu no zbyt często coś nie styka. Natomiast zostawiając to jedno niedociągnięcie, u tej karty znaleźć można od groma plusów, bo chociażby w przeciwieństwie do przeszłości, z jednej strony Gullit, którego to testowałem głównie na SPO, nie zgrywa twardziela, kiedy nie jest to konieczne i daje się wykładać w polu karnym, wywalczając od groma rzutów karnych. A też w innych sytuacjach, kiedy trafi nam się mecz w opóźnieniach, Holender chociaż naturalnie porusza się nieco ślamazarniej, to podczas kontaktu fizycznego z rywalem równie pewnie bierze go na bara, w przeciwieństwie do wielu innych piłkarzy, u których lekki delay potrafi jakby obniżyć ich overall o 30 punktów. Kolejna świetna sprawa to niezwykłe umiejętności Ruuda w odnajdywaniu się wewnątrz pola karnego przeciwnika, bo pomijając fakt, że ten gość potrafi postawić się nawet Toty Van Dijkowi, to przede wszystkim w swych pokaźnych ruchach, a konkretniej dużych krokach, znajduje niebywałą lekkość, która pozwala tańczyć mu wewnątrz pola karnego między rywalami i wypracowywać sobie sytuacje strzeleckie, z których wykończeniem nie ma problemu, no bo jeśli chodzi o zwykłe finalizacje akcji, Gullit radzi sobie ewidentnie lepiej od wielu teoretycznie lepszych w tym elemencie od niego zawodników, takich jak na przykład Gerd Müller. Więc jeśli Holender znajduje się już w szesnastce przeciwnika, jest to zawsze niebezpieczna dla niego sytuacja, no i to tym bardziej, że oczywiście w powietrzu Ruud jest jednym z najlepiej grających piłkarzy w całej grze. Więc generalnie najlepsza karta Holendra spisuje się tak samo dobrze jak co roku, a nawet dzięki najlepszej perfekcyjnej możliwej sylwetce, być może jest ona nieco lepsza w obronie niż jeszcze w FIFA 22, bo Gullit jako defensywny pomocnik dość lekko, łatwo i przyjemnie orał swoich oponentów, ale skoro jest to jego wersja toty, której i tak nie ma już na rynku, to jej mogło pokusić się o wrzucenie go do gangu Nainggolana. No ale cóż, i bez tego Holender jest w FIFA 23 wyjątkowo udany, a nieudane jest wrzucenie go na rynek przez Kanadyjczyków. Natomiast pomijając ten problem, oceniam go następująco. Niniejszą kartę do testu użyczył mi Dawid Kosiur, za co niezwykle dziękuję, no bo w tym przypadku, gdybym nie mógł liczyć na waszą pomoc, to w ogóle nie mógłbym przetestować najlepszej karty Gullita, bowiem nie ma jej na rynku, a i tak nawet jak wszystko sprzedam ze swojego klubu, chyba nie będę mieć obecnie 15 milionów monet. No ale cóż, pytanie tylko, czy EA już to tak zostawi, czy może karty Icon Toty będą się jeszcze kiedyś trafiać, albo co też możliwe, zaczną wychodzić ich SBC. No ale oczywiście nie prędzej niż na etapie lipca czy sierpnia.
Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!